Na początku lutego do hali zajezdni Helenówek wstawiono przechowywany na terenie obiektu tabor historyczny, który jest w stanie przemieszczać się na własnych kołach. Pod dach trafiła klubowa odśnieżarka typu dwa N numer dziewięćdziesiąt dwa zero trzydzieści jeden oraz szkoleniowy wagon dwa N jeden numer dwanaście trzydzieści cztery. Przed mrozem, śniegiem i deszczem schowany został również sieciowy wóz pięć N numer sto dziewięć. Tramwaje dołączyły do dwóch pojazdów typu osiemset trzy N i kolekcji taboru Tomasza Adamkiewicza. Pod chmurką musiał zostać przeznaczony do odbudowy wrak tramwaju typu osiemset pięć N numer czternaście trzydzieści cztery. Manewry zostały przeprowadzone dzięki zaangażowaniu członków Klubu Miłośników Starych Tramwajów. piętnastego lutego odbyła się premiera liniowa zmodernizowanego trzydrzwiowego składu szesnaście dwadzieścia plus szesnaście dwadzieścia jeden. Nowy Woltan odróżnia się od poprzedników czerwonymi osłonami przy reflektorach, ledowym wyświetlaczem numeru brygady oraz srebrnymi poręczami. Nowinką jest system informacji pasażerskiej. W tramwaju zainstalowano kilka wyświetlaczy L C D, które wyświetlają różne informacje. Zaproponowano dwa sposoby prezentowania informacji o trasie. Klasyczny, znany z Solarisów, oraz nowoczesny, jakiego używa między innymi M P K w Krakowie. Pasażerowie mogą wybrać sposób przekazywania informacji, który bardziej im pasuje. Wszystkie uwagi są przyjmowane przez Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne. W drugiej połowie lutego przetoczyliśmy koła w historycznym wagonie osiemset trzy N. Operację przeprowadziliśmy na tokarni podtorowej w zajezdni Helenówek. Toczenie polega na zdarciu zużytej powierzchni koła, wyrównaniu wielkości kół na osi i wykonaniu odpowiednio dużego obrzeża.
Robi się to przy użyciu tak zwanych płytek wieloostrzowych, czyli niewielkich, kwadratowych kawałków metalu o bardzo dużej wytrzymałości. Płytka jest dociskana do koła i zdzierając metal tworzy długą i cienką blaszaną wstęgę. Powstająca przy tym temperatura jest tak duża, że metal rozgrzewa się do czerwoności. Powstającą taśmę trzeba regularnie usuwać z kanału, żeby nie zagrażała bezpieczeństwu tokarza. Przy codziennej eksploatacji wagonu toczenie kół przeprowadza się średnio raz w roku. Biorąc jednak pod uwagę częstotliwość wyjazdów taboru historycznego, kolejne toczenie będzie potrzebne za wiele lat. osiemnastego lutego prokuratura postawiła Romanowi B., właścicielowi zajezdni Dąbrowskiego, zarzut zniszczenia zabytku poprzez rozebranie obiektu bez zgody konserwatora zabytków. Akt oskarżenia ma jeszcze w tym miesiącu trafić do sądu. Zajezdnia Dąbrowskiego trafiła do rejestru zabytków na przełomie dwa tysiące dziewiątego i dwa tysiące dziesiątego roku. W trakcie trwania procedury wpisu zajezdnię nabył Roman B. Przekazanie terenu odbyło się w styczniu dwa tysiące jedenastego roku. Niemal natychmiast rozpoczął się rabunkowy demontaż wyposażenia dawnego zakładu, zakończony interwencją policji i konserwatora zabytków. Od tej pory zajezdnia była pod stałym nadzorem. Wiele uwagi poświęcali jej społecznicy. W sierpniu dwa tysiące jedenastego roku doszło do pożaru obiektu. Później okazało się, że było to podpalenie. Po bardzo długiej batalii prawnej właścicielowi udało się cofnąć wpis do rejestru zabytków z przyczyn formalnych. Roman B. uznał, że obiekt nie jest już chroniony i wyburzył go w połowie września ubiegłego roku. Zajezdnia była jednak wpisana do ewidencji zabytków i zgodnie z prawem nie można było prowadzić w niej prac budowlanych bez zgody konserwatora. Sprawa Romana B. będzie drugim procesem o zniszczenie zabytku w Łodzi. Poprzedni, dotyczący zniszczenia zabytkowej willi Langego przy ulicy Zgierskiej, zakończył się wyrokiem jednego roku więzienia w zawieszeniu dla jej właściciela, Michała L. W zajezdni Helenówek stoją trzy pudła przedwojennych tramwajów. Choć ich stan zachowania jest daleki od ideału i wiele osób nie wróży im świetlanej przyszłości, plany, jakie wobec nich ma klub miłośników starych tramwajów, są śmiałe. Najcenniejszym z wagonów jest Herbrand V N B sto dwadzieścia pięć numer jedenaście z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. To najstarszy istniejący łódzki tramwaj, a zarazem jeden z pierwszych wagonów, który wyjechał na ulicę naszego miasta. Wóz zakończył służbę w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku i został sprzedany prywatnemu właścicielowi, który przerobił go na altanę. Wagon ponownie trafił do Łodzi w dwa tysiące czwartym roku. Docelowo ma zostać przywrócony do stanu fabrycznego. Będzie to tym łatwiejsze, że w M P K zachowało się oryginalne podwozie.
Drugim tramwajem również jest Herbrand. Wagon zbudowano na początku drugiej dekady dwudziestego wieku i eksploatowano aż do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Nadwozie tramwaju znajduje się w najgorszym stanie spośród całej trójki. Jest pomysł, by odremontować go na wagon silnikowy i nieco zmodernizować, choć prawdopodobnie zostanie odtworzony do stanu powojennego, gdy kursował jako doczepa. Trzeci wagon to doczepa belgijska z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. To najlepiej zachowane pudło. Po remoncie zostałby sparowany z Herbrandem G E pięćdziesiąt osiem należącym do łódzkiego M P K. Plany wobec wagonów są ambitne i niekoniecznie nierealne. Wszystko tak naprawdę jest kwestią pieniędzy. Czy uda się je znaleźć, zanim będzie za późno? Czas płynie nieubłaganie i zanim się spostrzegliśmy, kronice stuknęło pięć lat. Urodziny to znakomita okazja, żeby zatrzymać się i przyjrzeć naszemu projektowi. Historia H B K Spektrum zaczęła się na początku dwa tysiące ósmego roku. Zadanie, jakie postawili sobie autorzy, to systematyczne dokumentowanie bieżących wydarzeń, zarówno tych znaczących, które przejdą do historii, jak i zupełnie błahych, codziennych, które jednak składają się na otaczającą nas rzeczywistość. W zamyśle Spektrum ma stać się swoistym wehikułem czasu, którego wartość docenimy dopiero za wiele lat. Każdy odcinek odpowiada kolejnemu miesiącowi. Właśnie miesięczny czas zbierania materiału jest optymalny i pozwala stworzyć w miarę długie i bogate w różnorodne relacje wydanie. Niestety, samo utrzymanie takiego tempa okazało się trudne wobec licznych obowiązków. Kronika ukazuje się z dużymi opóźnieniami, ale zawsze porusza najciekawsze tematy. Spektrum jest jedyną kroniką filmową poświęconą zagadnieniom komunikacji miejskiej w Łodzi. Stanowi również źródło inspiracji dla miłośników, którzy chcieliby stworzyć coś własnego. Powstało już kilka podobnych projektów, często cechujących się dużo lepszą grafiką i jakością obrazu. Zawierały one jednak mnóstwo błędów merytorycznych i technicznych, a zapał ich autorów szybko się kończył. To właśnie rzetelna analiza informacji jest podstawą działania kroniki, która przecież stanie się kiedyś źródłem historycznym. Dzięki temu Spektrum już na starcie deklasuje konkurencję, będąc najlepszym filmowym źródłem informacji o transporcie zbiorowym w Łodzi. Kronikę tworzy pięcioosobowa redakcja, która każdego miesiąca trudzi się, aby zebrany materiał dało się pokazać światu. Redaktor naczelny jest jednocześnie operatorem, lektorem, montażystą i autorem tekstów. Korektorzy sprawdzają przygotowane wiadomości i przystosowują je do zasad języka polskiego. Niedawno nastąpiła zmiana na stanowisko drugiego korektora. Darię Stelmaszczyk zastąpiła Aleksandra Guminiak, członkini K M S T i fanka tramwajów i kolei wąskotorowych.
Stanowisko pierwszego korektora nieprzerwanie piastuje Kasper Fischer. Przygotowane materiały są oceniane przez Aleksandrę Newen, redaktor artystyczną. To ona ma wpływ między innymi na dobór muzyki. Ostatnim, ale wcale nie najmniej ważnym członkiem zespołu jest Krzysztof Kupczyński, który pełni funkcję redaktora technicznego. Umie rozwiązać każdy problem i to jego wiedza pozwoliła na wdrożenie do eksploatacji kamery. Spektrum nie powstawałoby, gdyby nie zaangażowanie widzów. Wiele materiałów powstało dzięki waszym informacjom i zdjęciom. Taka sieć potencjalnych reporterów sprawia, że kronika jest w stanie dotrzeć w wiele miejsc i opisać różne wydarzenia. O tym, jak szybko mija czas, można przekonać się, oglądając pierwsze wydanie Spektrum. Pięć lat temu informowaliśmy o zakończeniu remontu ulicy Narutowicza pomiędzy Wierzbową a Lindleya i cieszyliśmy się z nowej sygnalizacji świetlnej. Dziś wiemy, że sygnalizacji jest w sumie siedem i zamiast usprawniać, zwyczajnie blokują ruch. Pokazywaliśmy również budowę E T R i premierowy pokaz wagonów sto dwadzieścia dwa N. Trasę oddano do użytku już dawno temu, a nowoczesne pesy wszystkim się już opatrzyły. Wiele uwagi w dwa tysiące ósmym roku przykowała podbijarka Plasser und Theurer. Teraz wiemy, że nie był to jedyny raz, gdy Łódź gościła podobny automat. Z perspektywy czasu widać, ile straciliśmy. Torowisko na ulicach Czerwonej i Wróblewskiego zostało zamknięte. Nie ma zajezdni Kilińskiego, którą zwiedzaliśmy. Przestała kursować Krośniewicka kolej dojazdowa. Niepewny jest los zajezdni Helenówek, przed którą pięć lat temu remontowano tory. Ciekawie za to wyglądały autokary obsługujące linie zastępcze. Pięć lat to dużo i mało. Cieszymy się, że stworzyliśmy projekt, który na stałe zagościł na monitorach wielu miłośników. Jesteśmy dumni z tego, że mamy wielu stałych widzów, a nasza praca inspiruje kolejne osoby do publikowania swoich nagrań pojazdów komunikacji miejskiej. Mamy nadzieję, że za pięć lat będziemy mogli przedstawić kolejny rocznicowy materiał. A może nawet wydanie specjalne.